Dobry. Od kilkudziesięciu godzin polska opinia publiczna jest wstrząśnięta słowami Emmanuela Macrona o sytuacji bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej. Jego propozycja dla naszego regionu to rozbrojenie. Naprawdę w czasach, kiedy Francja dogadywała się z Putinem przez wiele lat, stworzyła niebezpieczeństwo dla Europy Środkowo-Wschodniej, propozycją jest to, żebyśmy w przyszłości, gdyby Putin chciał pójść dalej ze swoimi wojskami, się rozbroili i ułatwili mu zadanie. To jest naprawdę niebezpieczne stanowisko prezydenta Francji, ale warto powiązać to stanowisko z jego stanowiskiem sprzed miesiąca, kiedy mówił, że to Unia Europejska powinna negocjować z Rosją, że nie powinniśmy być w bliskim sojuszu de facto ze Stanami Zjednoczonymi, jeśli chodzi o aspekty bezpieczeństwa. I on to powtórzył, że to Francuzi mają negocjować z Rosjanami de facto razem z Niemcami warunki bezpieczeństwa w naszym regionie. To jest wizja federalnej Europy, o której zresztą Emmanuel Macron i kanclerz Niemiec Olaf Scholz mówili wielokrotnie. Ale w Polsce przecież Emmanuel Macron ma swoich sojuszników, bo przecież w Parlamencie Europejskim partia Szymona Hołowni, za, przedstawicielka tej partii Róża Thun, znajduje się w grupie Renew, która jest grupą, której liderem jest właśnie Emmanuel Macron. Czy zatem Szymon Hołownia będzie dążył razem z Emmanuelem Macronem do rozbrojenia Polski? To jest bardzo ważne pytanie.